Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mam wiadomości na dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Witam po weekendzie, mamy poniedziałek. Zaczynamy od wiadomości, nie ma ich za dużo, także spokojnie sobie dzisiaj pewnie w trzydziestu minutach się zmieścimy. No i zobaczmy najpierw CoinGecko, co tutaj się dzieje, jeżeli chodzi o krypto, Bitcoin pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset pięć dolarów. Mamy wzrost przez ten weekend do prawie sześćdziesięciu tysięcy, otarliśmy się o sześćdziesiąt tysięcy i w tym momencie wygląda to no, nieźle, jeżeli chodzi o cenę Bitcoina, bo jeżeli byśmy słuchali Crypto Crew, pamiętamy, że przed poniedziałkiem, jeżeli znajdziemy się powyżej pięćdziesięciu dziewięciu, gdzieś tam było chyba dwieście trzysta dolarów, to to naprawdę nieźle owocuje dla przyszłości szklanych kul, tak? Także zobaczymy, czy analiza techniczna nam tutaj dopomoże w tych ostatnich wzrostach, a projekty, które sobie najlepiej poradziły, to jest Crypto kropka com trzydzieści siedem procent w jeden dzień, w ostatniej godzinie sześć procent, Zcash dwadzieścia trzy i pół procent, I O T X osiemnaście przecinek sześć procent. Projekty, które sobie nie poradziły, to jest Kadena minus osiem przecinek dziewięć procent, Decentraland minus siedem procent, no i Enjin Coin minus sześć przecinek jeden procent. Zacznijmy od banksterki. J P Morgan zarobił dwadzieścia do trzydziestu miliardów dolarów na manipulowaniu cenami metali przez prawie dekadę. Ich kara? Marna grzywna w wysokości sześćdziesięciu milionów dolarów za załatwienie sprawy. Przy takich zwrotach te skorumpowane banki naprawdę nie mają powodu, aby przestać to robić, to co robią. Także my tutaj sobie możemy mówić również o Tetherze i innych rzeczach, ale zobaczcie, jaka jest skala w przypadku banków. To jest zupełnie inna klasa umożliwiająca zarobek, a potem bardzo śmieszna kara. Także co wolno wojewodzie, no to wiecie, co jak to dalej idzie. Bob Loukas, obecny cykl Bitcoina spadł tylko o dziewiętnaście procent, co jest znacznie poniżej średniej wynoszącej prawie trzydzieści procent. Mogliśmy zobaczyć wystarczająco dużo do cyklu, ale z pewnością nie mieliśmy jeszcze typowego, można powiedzieć tutaj, zrzucania się na zakończenie cyklu. W wielocyklicznym trendzie wzrostowym nastroje utrzymuje się na podwyższonym poziomie i cofa się tylko na chwilę przed niską formą. Podczas bessy trendu spadkowego nastroje pozostają przygnębione i rosną tylko na chwilę. Dlatego stado w tym momencie potrzebuje kilku cykli, aby złapać ten większy stopień zmiany trendu. Więc tu, co on pokazuje, to raczej nie jesteśmy jeszcze blisko jakiegoś mocnego szczytu, tak? Powinien być o wiele wyższy i ten spadek nie jest na przykład trzydziestoprocentowy, bo on tutaj ma wewnętrzne cykle w tym czteroletnim cyklu Bitcoina i często powinniśmy widzieć takie przynajmniej korekty trzydziestoprocentowe. Na razie mieliśmy dziewiętnastoprocentową korektę. Może to mówić też o sile tego marketu w tym momencie. No i nie wyklucza też kolejnych spadków oczywiście. Mogą być, ale będziemy obserwować innych analityków technicznych, którzy też mówią nam, gdzie są te linie oporu czy wsparcia w tym momencie, tak jak w przypadku CryptoCrew. Donald, bardzo fajny komentarz określający to, co się dzieje teraz. Zawsze zabawnie widzieć dyskusję o opłatach i maksymalizm na każdym rynku byka. Czyli chodzi tutaj o opłaty za transakcje, jak one rosną, prawie tak jakby był to nieodłączny problem z blockchainami, kiedy faktycznie zaczynają być używane, a nie tylko mm, dzieje się na nich spekulacja. A może zamiast kłócić się, powinniśmy zamknąć się i cieszyć się pompowaniem Ponzi's, czyli piramid finansowych, aby utrzymać status quo, dopóki nie nadejdzie czas na irlandzkie pożegnanie. Także tu <laughs> bardzo fajnie opisuje to, że od trzech lat, od ostatniej bańki nie poradziliśmy sobie ze skalowalnością w wielu blockchainach, nawet tych na piedestale pierwszej dziesiątki dzisiaj, więc to jest powracający temat, ale kontynuuję dalej. Powinniśmy się zamknąć i cieszyć się zyskami z Ponzi's. CryptoMaxi z kolei mówi o sieci Avalanche jest obecnie wykorzystywana tylko w dwudziestu siedmiu procentach, a opłaty w tym momencie wynoszą dwa do pięciu dolarów. Nie zapominaj, że nie skalują się liniowo, a Ethereum na podobnym etapie miał niższe opłaty. Co mogę powiedzieć? Chyba rozwidlenie i zmiana kilku zmiennych nie zadziałały. Idę dalej. No i w kolejnych tutaj, e, też tweetach pokazuję, jakie mamy dzisiaj ilości czy szybkości danych blockchainów. Nie te opisane w white paper, czy jakie powinny być, tylko jakie są dzisiaj ilość transakcji na sekundę. Mamy Polygon czterdzieści, Ethereum szesnaście i pół, Binance Smart Chain sto sześćdziesiąt pięć, Avalanche trzy dwadzieścia sześć, Solana około trzydzieści realnych transakcji na sekundę. Można do tego dodać Fantom cztery przecinek dziewięć transakcji. Visa, ktoś tutaj mówi, że ma jeden milion. Nie, około tysiąc siedemset transakcji w piku. Gdzieś tam możemy by mieć około chyba siedemnastu tysięcy nawet Visa, o ile dobrze, e, pamiętam. Także jesteśmy daleko w tyle, jeżeli chodzi o skalowalność, przynajmniej na tych projektach, które tutaj mamy wymienione. Do tego mamy również Zusu, który mówi o tym, że no, niestety opuszcza statek Ethereum. Zusu to nie jest taka, wiecie, osoba pierwszej łapanki, tylko mm, ma około trzystu pięćdziesięciu tysięcy subskrybujących i jest bardzo znaną postacią w krypto, inwestuje w AVAX, DeFi, N F T i inne. Ma tutaj oczywiście różne inne projekty, w których bacznie obserwuje, czy, czy śledzi, czy nawet bierze czynny udział w nich. A co mówi nam o Ethereum? Dlaczego porzuca? Tak, porzuciłem Ethereum, mimo że wspierałem je w przeszłości. Tak, Ethereum porzuciło swoich użytkowników, mimo że wspierało ich w przeszłości. Pomysł, żeby siedzieć i szarpać się, oglądając testy na wypalanie, wymyślanie czystości, podczas gdy zero nowicjuszy nie może sobie pozwolić na łańcuch, jest obrzydliwy, czyli na transakcje, które mamy teraz na Ethereum. Kultura w Ethereum bardzo cierpi z powodu dylematu założycieli. Wszyscy są już zbyt bogaci, aby pamiętać, co pierwotnie zamierzali zrobić. Być może potrzebna jest bessa, aby im przypomnieć, a może musimy budować gdzieś indziej. Ale tak właśnie jest. Nic nowego tutaj nie wymyślimy. Powodem, dla którego poprzedni tweet ma cztery tysiące polubień w ciągu jednej godziny, jest to, że użytkownicy blockchaina są wściekli, że obiecano im wizję przyszłości, a następnie powiedziano im, że muszą zapłacić od stu dolarów do tysiąca dolarów. Powinien być na tyle sprytny, aby kupić Ethereum za dziesięć dolarów. Czyli, ha, o co tutaj chodzi w tej ostatniej wypowiedzi? Chodzi tutaj o bardzo prosty sposób. Ci, którzy już są zapakowani w Ethereum, a chyba nie jest to jakaś ogólna jakaś podpowiedź dla wszystkich, ale gdzieś tam w tych wszystkich wypowiedziach idzie odczuć taki sentyment, że jeżeli chcemy dzisiaj korzystać z Ethereum, powinniśmy się zapakować przy dziesięciu dolarach. A tylko dlatego, że nie byliśmy na tyle sprytni, żeby kupić Ethereum za dziesięć dolarów, dzisiaj nie musimy narzekać, albo nie możemy nawet narzekać na to, że te opłaty są takie drogie. Przynajmniej w polskiej społeczności można wyczuć to, że no niektórzy wiedzą, Ethereum to nie jest sieć dla biednych ludzi, jak tutaj Przemek akurat dodał, e, po spotkaniu na Kryptostoku. Także przynajmniej mamy tutaj sprecyzowane to, że Ethereum nie jest dla biednych ludzi. Co to będzie robiło w przyszłości, nie mnie oceniać. Ważne, że ten rynek pompuje, tak jak o tym mówi Donald, a Donald też mówi, żeby się nie sprzeczać. Powinniśmy korzystać z tego, jak ten rynek rośnie. Cointelegraph. Bitcoin unika ostatnich spadków, ponieważ cena B T C przewiduje cotygodniowe zamknięcie w granicach sześćdziesięciu tysięcy dolarów. Sytuacja wygląda dobrze na byki bitcoinów po weekendzie, przynosząc bardzo mile widzianą ulgę po kilkudniowych dołkach. Bitcoin oscylował w pobliżu pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy, gdy dwudziestego pierwszego listopada doszedł do zamknięcia po uniknięciu ponownego testu ostatnich dołków. Więc dane z Cointelegraph, Markets Pro i TradingView pokazały, że B T C do dolara prawie osiągnął sześćdziesiąt tysięcy, zanim po nagłych wzrostach w sobotę wieczorem konsoliduje się w nowym, wyższym zakresie. Para osiągnęła minima w wysokości pięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt w ciągu tygodnia, co oznaczało najniższy punkt od miesiąca, a dalsze retesty nie zmaterializowały się wraz z poprawą nastrojów. Przyjmując spokojniejszą perspektywę cotygodniowego zamknięcia, analitycy przyjrzeli się zatem długoterminowej perspektywie, aby zrozumieć ogólną kondycję rynku. Od czasu przełamania czarnej dwustudniowej E M A B T C poszybował w górę do nowych, y, można powiedzieć, rekordów wszechczasów, czyli do nowego all-time high. Nadal ponad pięćdziesiąt procent powyżej dwustudniowej E M A, pomimo niedawnego odwrotu od all-time high, podsumował Rekt Capital. Wskaźniki on-chain potwierdziły uzasadniony pogląd z indeksem Crypto Fear and Greed Index na neutralnym terytorium na poziomie nieco poniżej sześćdziesięciu tysięcy. Fundamenty sieci były podobnie niewzruszone przez wydarzenia tygodnia, przy czym wskaźnik hash rate pozostał blisko wszechczasów rekordu, a hash rate jest na dobrej drodze, by nieznacznie wzrosnąć pod koniec gdzieś tam dwudziestego siódmego listopada, gdzie mamy kolejną, e, hash rate reset, e, co ty-, dwutygodniowy. W międzyczasie inny trader Pentoshi zidentyfikował obszar pomiędzy pięćdziesiąt dziewięć a sześćdziesiąt jeden tysięcy jako punkt, w którym rozsądnie byłoby ponownie wejść z pozycjami długimi, gdyby ten obszar został pomyślnie odzyskany. Jeżeli chodzi o Ethereum, nie dla biednych, był jednym z najsolidniejszych wykonawców spośród dziesięciu najlepszych kryptowalut według kapitalizacji rynkowej w niedzielę przy zasadniczo płaskiej akcji. Ethereum do dolara zyskał dwa przecinek trzy procent w momencie pisania tego tekstu, podczas gdy odstający Avalanche przyniósł dwanaście procent wzrostu w ciągu dwudziestu czterech godzin i po raz pierwszy wszedł do pierwszej dziesiątki, aby wypchnąć Dogecoina. Także widzimy, że rynek wygląda obiecująco. Crypto kropka com mamy rajd po nazewnictwie stadionu, czyli najnowszy wzrost o dwadzieścia siedem procent. W siedem dni już mamy sto procent na Crypto kropka com, a więc niedziela okazała się bardzo bycza. Można powiedzieć, jedna świeca chyba wyprowadziła Crypto kropka com na mm, granicę osiemdziesięciu centów. I to jest dwadzieścia siedem procent w górę, więc widzimy, że to pokłosie reklamy przynosi żniwa. Miejmy nadzieję, że w dłuższej perspektywie również, ale gdzieś tam się wbija pomału do pierwszej chyba dziesiątki, z tego co tutaj widziałem. Chwila, zaraz kukniemy sobie jeszcze raz. Na Crypto kropka com mamy trzynaste miejsce. Jaka kapitalizacja w tym momencie? Prawie dwadzieścia miliardów. Nawet jeżeli byśmy mieli zrobić tutaj kolejne sto procent, no to jesteśmy w pierwszej ósemce, dziewiątce. Hmm? Jest do zrobienia oczywiście. Pytanie, jak to dalej pójdzie w świat. I R S skonfiskował około trzy i pół miliarda dolarów w kryptowalutach. Także kiedy? W roku podatkowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Gdzieś tam słyszałem, obiło mi się o uszy, nawet w Polsce K N F będzie tutaj influencerów. Możliwe, że sprawa, <laughs> chociaż nie wiem, czy będzie sprawdzał, czy to była tylko chyba Business Insider zrobił taką, e, taki news na temat, e, krypto-influencerów w Polsce, że, że no, może, może warto pewnie gdzieś tam zobaczyć, jak oni zarabiają, chociaż gdzieś to jest chyba plota z tego co wiem, ale możecie mnie oświecić w komentarzach. Nie przeglądam polskich newsów, także nie wiem, co tam się dzieje, jeżeli chodzi o, o polskie newsy, także tutaj macie innych youtuberów, na których serdecznie zapraszam. No ale zobaczmy, I R S podaje w raporcie, że jego jednostka do spraw przestępczości kryminalnej przejęła w tym roku około trzy i pół miliarda dolarów, a niektóre ze znaczących konfiskat kryptowalut przez I R S obejmują kwoty sięgające setek milionów dolarów. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego ponad jeden miliard dolarów w bitcoinie powiązanym z internetowym rynkiem narkotyków Silk Road Zostały skonfiskowane od osoby X, która zhakowała monety Silk Road. Twórca Silk Road Ross Ulbricht został skazany, skazany na dożywocie sześć lat temu. Firma dokonała odkrycia bitcoina Silk Road, który wcześniej pozostawał niewykryty. Agenci specjalni personel C C U wykorzystali zewnętrzną firmę atrybucyjną Bitcoina, aby przeanalizować transakcje bitcoinowe przeprowadzone przez Silk Road i byli w stanie zidentyfikować pięćdziesiąt cztery wcześniej niewykryte transakcje bitcoina przeprowadzone przez Silk Road, które były dochodami z nielegalnej działalności skradzionymi Silk Road lub w około dwa tysiące dwunastym i dwa tysiące trzynastym roku. Środki te zostały przypisane do adresu bitcoina, a dalsze dochodzenie w sprawie tego adresu bitcoin przez agentów specjalnych i personel C C U ujawniło, że fundusze były powiązane z osobą X. Następnie ustalono, że osoba X zhakowała fundusze Silk Road. Na początku tego roku zlikwidowano dziesięcioletnią usługę prania brudnych pieniędzy bitcoina znaną jako Bitcoin Fog, która prawdopodobnie przeniosła ponad jeden przecinek dwa miliona bitcoinów o wartości około trzysta trzydzieści pięć milionów dolarów w momencie transakcji. No i jeszcze z powodzeniem zbadało również pracownika Microsoftu, który wykorzystał bitcoina do wyprania ponad dziesięć milionów dolarów uzyskanych ze sprzedaży skradzionych kart podarunkowych giganta technologicznego. Także widzimy, no, że są aktywni ostatnio w tym przejmowaniu bitcoinów. Z A Y Crypto Indie są o krok bliżej do pełnego przyjęcia krypto. Panel parlamentarny twierdzi, że krypto nie może zostać zatrzymane, więc ureguluje je. Spotkanie przeglądowe następuje po miesiącach szczegółowych konsultacji, a R B I nadal sprzeciwia się dopuszczeniu krypto regulowanych lub nieregulowanych, łącząc potencjał kryptowalut w celu ułatwienia prania pieniędzy i umożliwienia finansowania terroryzmu, a jednocześnie mając świadomość nieuchronności krypto w perspektywie długoterminowej, rząd Indii jest gotowy do uregulowania krypto. Sprawa była omawiana na najwyższym szczeblu trzynastego listopada i są szanse, że ustawa o kryptowalutach zostanie wprowadzona podczas zimowej sesji parlamentu. Także będziemy obserwować ten temat, bo często pojawiają się sprzeczne informacje, jeżeli chodzi o Indię. Za chwilę, dzień później mogę się założyć, że będę czytał zupełnie przeciwną wiadomość, tak jak to było ostatnio, kiedy tłumaczyliśmy trzy wiadomości z Indii. Każda z nich była zupełnie o nieco innym odcieniu, także poczekajmy już na to, co się wydarzy, bo na razie wygląda to obiecująco, a zobaczymy, co zdecydują, jeżeli chodzi o C B D C, jeżeli będą je wprowadzać w Indiach. Binance Smart Chain pod okiem ostrej krytyki, oto dlaczego. Anonimowy ekspert od blockchain, który przechodzi przez K B R dwa na GitHubie, opublikował pełną wściekłości analizę aspektów rozwoju i utrzymywania Binance Smart Chain. szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego opublikował siedem punktów krytyki pod adresem popularnej platformy inteligentnych kontraktów Binance Smart Chain. Po pierwsze, nie ma przeglądu kodu, poprawki są zatwierdzone bez odpowiednich opisów, w związku z tym trudno jest dowiedzieć się, jakie problemy rozwiązuje to lub inne zobowiązanie. Następnie w procesie rozwoju B S C brakuje testów beta. Nowe aktualizacje pogarszają sytuację, zespół nie zwraca uwagi na raporty o błędach, nawet jeśli ten sam problem zgłaszają tysiące programistów. Krytyk odrzucił decyzję o wyłączeniu transmisji transakcji peer-to-peer, ponieważ jej wdrożenie powoduje, że cała sieć jest wysoce scentralizowana.
Czy centralizacja jest najgorszą rzeczą w B S C? Wreszcie Kyber hamuje wzrost rozmiaru bloku przy skróconym czasie blokowania. Podsumowując, zarzucił zespołowi największego seksa podejście, czyli scentralizowanej giełdy, podejście cash grab. Binance chciał bardzo szybkiego zarobku, aby zarobić trochę pieniędzy, ale nie jest skłonny rozszerzać nawet skromnych zasobów, aby to rzeczywiście zadziałało. Ujawnił, że w jego torbach, czyli ten, e, pseudo, nie, e, ten cichy, e, krytyk, ma w swoich torbach około cztery tysiące monet Binance, co stanowi około dwa przecinek trzy miliona dolarów. Krytyk B S C rozważa jednak likwidację swoich udziałów w B N B. Jak wspomniał wcześniej U-Today, Kyber dwa nie jest osamotniony w swoich poglądach na centralizację Binance, a dyrektor generalny Coinbase Brian Armstrong i Jay House O K X również oskarżyli zespół Binance o centralizację środowiska inteligentnych kontraktów. No, można powiedzieć, mieliśmy audycję, tak? Niedawno mówiliśmy, co jest teraz na piedestale myśli C Z, czyli już nie decentralizacja w pełni, tylko wyjście na ofertę publiczną, a tam będzie jeszcze większa pęga. E, także te, e, nasze, e, można powiedzieć, ideały krypto zmieniają się wraz z gotówą ludzi, którzy wchodzą tutaj, tak? No teraz pytanie, e, czy to ma znaczenie? Ja mogę wam mówić o jakichkolwiek tutaj rzeczach, które się dzieją, jeżeli chodzi o skalowalność tych pierwszych projektów, ale z ceną to to nie ma w ogóle znaczenia, bo jeżeli byśmy spojrzeli przynajmniej na Avalanche ostatnio, czy inne projekty, które mocno rosną w siłę, to takie problemy to nie są problemy. Tu się liczy spekulacja i ten, który ma największą reklamę, albo największy zasięg, albo follow the money. Salwador ma stać się pierwszym krajem na świecie, który wspierany przez gospodarkę podatników wyemituje dług publiczny na rynku bitcoinów. Będzie to pierwszy raz od pięciuset lat od wynalezienia nowoczesnych finansów, kiedy suweren nie zwraca się do banków w celu pozyskania kapitału, ale trafia bezpośrednio do światowej opinii publicznej. Samson Mow z Blockstream Studia deweloperów bitcoina powiedział, że oferta będzie dostępna w sieci Liquid. Ma używanym łańcuchu bocznym bitcoina, czyli skalowalnia na drugiej warstwie obsługiwanym przez Blockstream. No i powiedział dzisiaj prezydent Salwadoru, ja ogłosiliśmy, że wyemitujemy bitcoina bond o wartości jednego miliarda dolarów w Liquid Network, oczywiście będzie to powiązane z Tetherem. Zebrane jeden miliard zostanie podzielony między pięćset milionów dolarów przydział bitcoinów i pięćset milionów dolarów na infrastrukturę, na budowę infrastruktury wydobycia energii i bitcoinów w regionie. Podano niewiele dalszych szczegółów, jakie stopy procentowe należy się spodziewać. Obecnie Salwador płaci bardzo wysokie, siedem przecinek siedemdziesiąt pięć za obligacje wyemitowane przez jego bank. Na obligacjach bitcoina wspominają tylko o dywidendach. Bitcoin Bond będzie miał specjalne dywidendy rozproszone w ujęciu rocznym, generowane przez stopniową likwidację bitcoina, powiedział Mao. Sugeruje to, że plan polega na kupowaniu bitcoinów i nadziei, że cena wzrośnie. Jeśli tak, mogą wypłacić część zysków w postaci dywidend. Jeśli nie, to może być problem. Ale za rok dwa tysiące dwudziesty dane gospodarcze Salwadoru są zniekształcone z deficytem dwa przecinek dwa miliarda dolarów. W dwa tysiące dziewiętnastym ich wpływy z podatków wyniosły pięć przecinek jeden miliarda dolarów, a wydatki to pięć przecinek pięć miliarda, co oznacza deficyt w wysokości czterystu milionów dolarów.
Ich P K B wynosi dwadzieścia pięć miliardów dolarów, więc ich efektywna stawka podatkowa wynosi dwadzieścia procent. Wracając do ostatniej dekady, generalnie mieli deficyt od jednego do dwóch procent P K B, czyli od minus dwustu do czterystu milionów dolarów rocznie. Salwador nie może wydrukować swojej waluty, ponieważ nie ma waluty. Ten zdolaryzowany kraj ma tylko jeden i pół miliona dolarów rezerw w dolarach. Te ograniczenia skłoniły Fitch do przyznania swoim obligacjom oceny B, obligacje śmieciowe, ale nie najbardziej śmieciowe, ponieważ są jeszcze trzy stopnie poniżej, a następnie D dla niewykonania zobowiązania. Kupujesz obligacje, czy kupujesz bitcoiny, przynajmniej za połowę, potem jest inwestycja w bitcoina Citi Bitfinex, który bierze w tym udział, opisuje go bardziej jako pierwsze zabezpieczenie dłużne, które ma zbudować infrastrukturę energetyczną dla rozwoju wydobycia bitcoinów. Czy sama ta obligacja ma udziały w tym wydobyciu, czy też obligacja i jej dywidendy są gwarantowane przez to przedsiębiorstwo górnicze? Jeśli tak, to byłaby to bardziej oferta zabezpieczonych papierów wartościowych, a nie niezabezpieczona obligacja zwrócona przez wiarę w gospodarkę lub w U S A na bank centralny. Te trzy podmioty planują również stworzenie ram dotyczących papierów wartościowych. Bitfinex jest animatorem rynku, Blockstream jest protokołem, na którym działa bezpieczeństwo, a Salwador zapewnia prawo, a także jest pierwszym emitentem. W ten sposób dostaną się do globalnego rynku, młodszej publiczności inwestorów detalicznych i gospodarki kryptograficznej o wartości trzech bilionów dolarów. Minimalna inwestycja wynosi zaledwie sto dolarów, a jej charakter niesie za sobą różne kwestie związane z tradycyjnymi obligacjami, ponieważ ilustruje wydajność nowych możliwości na rynku kryptowalut, w tym przypadku faktycznego bycia rynkiem, na którym można pozyskiwać fundusze, nawet jako rząd. To ogromny globalny rynek, wysoce regulowany i ograniczony w tradycyjnych obligacjach, ale jako suwerenny naród Salwador może mieć własne prawa i zasady, a także może być pionierem pierwszej nowej metody pozyskiwania funduszy od pięciu stuleci. To sprawia, że jest to wielka sprawa, w przeciwieństwie do poprzednich prób z wenezuelskim Petro w dwa tysiące osiemnastym roku, ta wykorzystuje odpowiednią sieć, taką jaką Bitcoin tutaj nam daje. I nie jest to wrogi kraj w Waszyngtonie, więc Biden nie może po prostu usankcjonować Tethera, jak to zrobił Trump dla Petro. Hmm. No to jest ciekawe, bo chyba jakaś sprawa sądowa jest akurat w Nowym Jorku się toczy, no ale okej, niech i tak jest. Waszyngton jednak prawdopodobnie patrzy z zainteresowaniem, jak wszyscy, o których myślisz, prawdopodobnie podzielą nasze odczucia królika w centrum uwagi, ponieważ obecnie jest jasne, co z tym wszystkim począć. To eksperyment na skalę krajową, który próbuje nowych narzędzi do robienia starych rzeczy, pozyskiwania kapitału z rynku. Będą pierwszymi, którzy zrobią to otwarcie i swobodnie, a my wszyscy będziemy mogli otwarcie w tym uczestniczyć. Wszystkie rządy są również prawdopodobnie zainteresowane tym, co będzie dalej. Banki prawdopodobnie nienawidzą tego wszystkiego, ale rządy prawdopodobnie tym razem nie wytrzymają z nimi, ponieważ to bardzo zadłużone rządy. Również chcą dowiedzieć się, czy mają plan, gdy na wypadek, gdy banki przestałyby sprzedawać swoje obligacje po zażądaniu spłaty długu, ponieważ wcześniej zrobili to w Nowym Jorku. Uczynienie tego historycznym poprzez zilustrowanie, że można przejść bezpośrednio do publiczności, więc cokolwiek się stanie, jest dobre dla krypto, ponieważ sukces lub porażka byłyby bardziej związane z wykonaniem niż z technologią, która w tym przypadku wykonuje prostą, choć do tej pory nie całkiem możliwą funkcję pozwalającą na pozyskiwanie kapitału bezpośrednio od społeczeństwa, bez potrzeby korzystania z banków pośredniczących.
Do wydawania im papierowych zaświadczeń lub teraz ich zeskanowanych cyfrowych reprezentacji w liczbach. Jeśli chodzi o egzekucję, jest to hazard, ponieważ Bitcoin jest bardzo niestabilny. Wznosi się, ale może też opadać. Niedźwiedź prawdopodobnie przyjdzie z nim w pewnym momencie. Nie wiadomo, czy będzie w stanie wytrzymać, gdy stanie się bardzo trudnym okresem. Przedsiębiorstwo wydobywcze pozostawi przynajmniej część infrastruktury fizycznej, ale wielu górników zbankrutowało w tej przestrzeni, ponieważ w pewnym momencie niedźwiedzie muszą nadal działać ze stratą, aby ustanowić dolny poziom cen. Patrząc w przeszłość, obaj byli kwestią wytrwania. Patrząc w przyszłość, nikt nie jest w stanie wiele przewidzieć. Można mieć nadzieję, że cykl może się powtórzyć i takie rzeczy mogą stać się podstawą do stworzenia nowego rynku. Ale nikt nie wie, co się wydarzy. Jest to więc prawdopodobne jedna z najbardziej złożonych obligacji, jakie kiedykolwiek wyemitowano, oceniając ją z perspektywy inwestycyjnej, ponieważ musisz wziąć pod uwagę, czy inni mogą ją kupić tylko dlatego, że jest dobra dla Bitcoina. A ponadto jest zabezpieczona podatkami i rynkiem obligacji nie istnieje w tej przestrzeni, więc czy istnieje stłumiony popyt? Jest to ekscytujące, ponieważ rzeczy zaczynają być nieco realne, gdy Bitcoin dorasta do tej pory, wbijając się w drzwi Wall Street. Także tu macie praktycznie co do joty przeczytany ten artykuł, więc no, dajcie znać, co myślicie. Salwador. Hmm? Bardzo ciekawe już tutaj kraje zaczynają wchodzić. Kraje, które, hmm, jakby to powiedzieć, o ile mi wiadomo, jest to kraj komunistyczny. Także to jest ciekawe powiązanie tutaj. No i Adam bardzo fajnie tutaj pyta, czy jeden miliard to nie była ta sama kwota, którą bank I M F miał pożyczyć im i może te rozmowy skończyły się na fiasko. No i do tego mamy jeszcze tą rozmowę, która tutaj nam pomoże dopowiedzieć parę spraw, gdzie Paweł zastanawia się, zastanawiam się, gdzie kogo poproszą o pomoc po tym, jak uderzy ich to w twarz, o ile ich to uderzy. Pamiętajcie, że to jest próba oczywiście stworzenia czegoś nowego. Także nie musimy mówić, że to się nie uda. Wystarczy, że Bitcoin będzie wzrastał, tak? Będzie kosztował dwieście, trzysta, pięćset bańkę i tutaj spokojnie sobie poradzą. No i czy Bank Światowy nie odrzucił ich, ponieważ zaakceptował Bitcoina jako walutę? Tam była zupełnie inna sprawa i tutaj nam ten temat tłumaczy J F Jam bardzo fajnie, jeżeli chodzi o wytłumaczenie tego całego zdarzenia. Zrobili jednak, był to jeden z punktów, za które zostali odrzuceni. Między innymi zmiany, których dokonał ostatnio w konstytucji kraju na reelekcję wieczystą Wenezueli, przejęcie całego Sądu Najwyższego, wszystkich najwyższych gabinetów, doradców na liście Engel. Także co jest ciekawe, że kraj komunistyczny, u wszystkich wolnościowców, których znam, hmm, ciekawe jak komunizm leży w właśnie takiej wersji wolnościowców, których znamy, no ale to będzie zastanawiające. Ja będę obserwował na pewno to, co się tutaj wydarzy i miejmy nadzieję, że faktycznie mieli nosa co do Bitcoina i jak to będzie wyglądać w niedalekiej przyszłości. I na koniec mamy BeInCrypto. Bitcoin może zdestabilizować narody. Mówi kto? Hillary Clinton. A więc wydała radykalne oświadczenie na temat zdolności Bitcoina do destabilizacji światowych walut. Komentarze pojawiły się na konferencji Bloomberga na początku tego tygodnia, a Clinton pozornie komplementowała Chiny za ochronę ich suwerenności poprzez zakazanie Bitcoina.
Hillary Clinton nie ukrywa, gdzie stoi na spektrum krypto, wychylając się przeciwko potencjalnemu wykorzystywaniu bitcoina przez przestępców, co do pewnego stopnia potwierdza raport opublikowany przez Chainalysis na temat ataków ransomware. No dobra, to te ataki już mieliśmy oczywiście wcześniej. Była sekretarz stanu opowiedziała się zdecydowanie przeciwko bitcoinowi i kryptowalutom, powołując się na zagrożenie dla statusu dolara jako waluty rezerwowej. Także C B D C, Hillary Clinton w jednym stali domku, można powiedzieć. A rzeczywiście raport Chainalysis dotyczący wzrostu liczby DeFi w Ameryce Północnej informuje również, że Ameryka Północna była największą ofiarą ataków ransomware. Clinton zwróciła uwagę na chiński zakaz kryptowaluty i na to, w jaki sposób chiński rząd chroni swoją suwerenność. Premier Indii Narendra Modi uważa, że kraje demokratyczne powinny współpracować, aby zapobiegać używaniu krypto przez przestępców podczas dialogu w Sydney siedemnastego listopada. Także przed chwilą widzieliśmy, <laughs> te, także z Indiami może poczekajmy, bo przed chwilą widzieliśmy zupełnie przeciwny artykuł, teraz już mamy zupełnie przeciwny od prezydenta, tak? Indii. Także no, poczekajmy, jeżeli chodzi. Ale tu Hillary Clinton niedaleko pada od Joe Bidena, także nie dziwi nas pewnie taka retoryka w tym wypadku. No i regulacja bardziej prawdopodobna niż całkowity zakaz w U S A na sam koniec tutaj. No to już wiemy, śledzimy ten temat na bieżąco, także nie musimy tego powtarzać. I jeszcze jeden tutaj wszedł na ostatnią chwilę. Silni właściciele instytucjonalni przechodzą na Bitcoina według Cathie Wood z ARK Invest. W nowym wywiadzie dla Barron's Wood mówi, że instytucje mają oko na Bitcoina częściowo ze względu na jego brak korelacji z innymi aktywami. Widzimy, kto się wprowadza i wygląda na to, że silni instytucjonalni właściciele wprowadzają się na Bitcoina. Dlaczego się wprowadzają? Ponieważ korelacja zwrotów między kryptowalutami, zwłaszcza Bitcoinem, a innymi aktywami, akcjami, obligacjami walutowymi, towarami jest bardzo niska. Badania mówią nam, że jeśli istnieje niska korelacja zwrotów między aktywami, kupując ten zasób o niskiej korelacji, z czasem zwiększysz zwroty i obniżysz ryzyko. Cathie Wood utrzymywała swoją poprzednią prognozę ceny bitcoina na pięćset tysięcy dolarów, mówiąc, że wzrost inwestycji instytucjonalnych może to urzeczywistnić. Powodem, dla którego użyliśmy znaku pięćset tysięcy jako ceny docelowej bitcoina jest to, że jeśli inwestorzy instytucjonalni przejdą na bitcoina i przeznaczą na niego pięć procent swoich portfeli, według naszych szacunków bitcoin wzrośnie do pół miliona dolarów. Możemy stwierdzić, że tak się dzieje, patrząc na analizę sieci. Także tu mamy jeszcze bardzo byczo na sam koniec. A więc encyklopedia kryptowalut, jak wejść w rynek krypto, ile kasy potrzebujesz, co musisz wiedzieć. Bitcoinowe przedszkole. A oprócz tego mamy poranek z krypto, ale to już chyba mówiliśmy w ostatniej audycji. Dalej mamy Mike'a Satoshiego, kryptowalutowa niedziela z Mike'iem i Woo Network, łączymy świat CeFi i DeFi. No i na koniec, a jeszcze tutaj czy giełda może poprosić o mój dowód osobisty, P I T lub wyciąg bankowy A M L na giełda kryptowalut. Z tego co wiem, to chyba Kamil wyjeżdża teraz na tydzień wakacji, także nie będzie go od poniedziałku Do piątku. No i jeszcze mamy Bitcoin S V Polska, kontrowersyjny V X Pass, zielone światło w San Francisco, spekulacja na cenie po sprawie sądowej. No i komentarze, zobaczmy, czy coś tutaj doszło na chwileczkę. Mamy kto za, albo ktoś za, ok, Feniks, dzięki. G M, fajna nazwa, tak, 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 przy okazji. Damian Broszczak, wspaniałego weekendu, dziękuję również. Cały dzień na wykładach na konferencji, a po nich obowiązkowe D D K. Rafał Praszek, mam nadzieję, że tak wielu przynajmniej postępuje. <laughs> G M, jak ciebie nie będzie, to może dobro by było, by podjąć współpracę co do kanału B S V z kolegą, co mu tłumaczeń, żeby, albo tłumaczę, żeby czasem z dwa razy w tygodniu dał mu jakieś info, bo zostajemy sami, jak palec co do B S V, bo o tym nikt nie mówi. Zaraz, zaraz. Discord. Jest Discord, tam możecie wejść spokojnie. Jeżeli mnie nie będzie, jest tyle ekipy, można powiedzieć, nikt nie został tam raczej zbanowany, jeżeli się zachowuje bardzo fajnie i nawet tutaj wielbi inne projekty, także spokojnie, tam, tam ludzie się szanują. Jeżeli nie ma kukaki, jak to często nazywam, to jest okej. Zapraszam. Niektórzy nie wytrzymali presji oczywiście wcześniej, to też było związane z tym, że gorąco było, ale raczej ludzie używają tam, powiedzmy, jakichś dobrych, dobrych manier. Kuba Zabłocki, aż żal, że tak późno tu trafiłem. Świetny kanał. Dzięki. Dzięki za to. Ja dziękuję wam wszystkim za to i widzimy się w kolejnym tygodniu. Co do książki, czekam po prostu na co zbieramy, bo wiem, że na bardzo ważny cel, ale muszę się dogadać telefonicznie, żeby wam to świetnie wytłumaczyć, żeby to nie było żadnych nieporozumień, tak? Jeżeli chodzi o tą książkę, ja wam wytłumaczę dokładnie, co będziemy robić. Także jutro jestem umówiony na telefon i będziemy rozmawiać. I potem wam to przekażę w kolejnym dniu. I teraz pytanie, chyba od wtorku nie zdążymy zacząć wyprzedaży, raczej od środę, tej ostatniej wyprzedaży, także spokojnie, może czwartek, ale raczej środa. I wszyscy raczej zdążą dostać ją do świąt, bo już możliwe, że w okolicach pierwszego grudnia będzie to w firmie logistycznej, także gdzieś od pierwszego grudnia, może troszeczkę później będzie ta książka wysyłana na bieżąco. Do Stanów Zjednoczonych może być problem, wiecie, bo ja już nie raz to mówiłem, wysłałem z Wielkiej Brytanii Royal Mailem coś, ech, dwa miesiące poszło. Także tu jest kurier, ale idzie czasami dwa miesiące również, były takie przypadki, a najczęściej to jest do dwóch, trzech tygodni, także miejmy nadzieję, że też na święta trafi. Dobra, mamy to. Życzę wam wspaniałego dnia jeszcze raz, no i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.